Drodzy przyjaciele, dzień 13 maja 2025 jest szczególny. Dawno, dawno temu, dokładnie 10 lat temu, 13 maja 2015 roku założyłem Akademię Piłkarską. Tak więc obchodzimy dzisiaj 10. urodziny AP. Jestem wzruszony i niezwykle dumny, że po 10 latach możemy nadal z wielką satysfakcją i radością organizować w Tczewie zajęcia i treningi piłkarskie dla dzieci w wyjątkowych projektach. AP Tczew, Pierwsza Szkółka, AP Sprawni, program APTechnika, czy wreszcie AP Fun, które wspólnie łączą się w jedną sportową rodzinę pod nazwą Akademia Piłkarska Mateusz Brzoskowski. Dodajmy także, że w 2023 roku do sportowej rodziny AP dołączyło oficjalnie Centrum Rekreacyjno-Sportowe AP Koślinka. Naszym wielkim atutem jest realizacja w Akademii od samego początku jednej dokładnie zaprogramowanej metodologii. Kataloński system szkolenia, filozofia FC Barcelona. W ramach programu dbamy o szkolenie piłkarskie i wychowanie poprzez sport, czego efektem jest bogata oferta aktywności i zaangażowanie w wiele niesamowitych wydarzeń. Wierzymy, że wspólna misja i dalsza wytężona praca osób związanych z naszą akademią pozwoli na kolejne wyznaczanie nowych trendów i standardów w szkoleniu piłkarskim i sportowym wychowaniu dzieci i młodzieży. Stawiamy na dalszy rozwój. Wszystko dla dobra i radości naszych wychowanków. Dziękujemy za niesamowite 10 lat. Dziękujemy rodzicom i opiekunom za zaufanie. Dziękuję Państwu za wybór naszej Akademii dla swoich wspaniałych dzieci. To dla nas zaszczyt. Dziękujemy sponsorom, instytucjom, przyjaciołom, wspaniałym ludziom o wielkim sercu, którzy na przełomie tych 10 lat wspierali nasze inicjatywy, wszystko z myślą o dzieciach. Dziękuję współpracownikom i kadrze szkoleniowej za wspaniałą pracę, pasję i wielki profesjonalizm. Dziękuję naszym piłkarkom i piłkarzom, tym aktualnie trenującym i tym, którzy na przełomie tych 10 lat doskonalili swoje umiejętności w barwach AP. Wreszcie dziękuję mojej rodzinie, mojej wspaniałej żonie Angelice, mojemu synowi Ksawierowi za wsparcie, wielką wyrozumiałość, współtworzenie i nieocenioną pracę dla Akademii.
Drodzy przyjaciele, 10 lat AP. Dziękujemy, że jesteście z nami. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam już 14 czerwca do udziału w uroczystych obchodach naszego jubileuszu. Zapraszam na wielki piknik urodzinowy. Do zobaczenia, wszystkiego co najlepsze. Mateusz Brzoskowski.